Hej, tu Morana. Jeśli chcesz wesprzeć moją twórczość, wejdź na patronite.pl/Morana blog słowiański. Patronami dzisiejszego odcinka są poniżsi wspierający.
Hej kochani, dzisiaj jestem w Kazimierzu Dolnym. Co prawda pogoda jest pod zdechłym psiakiem, ale mam nadzieję pokazać wam kilka fajnych rzeczy. To jest najbardziej znane miejsce w całym miasteczku, czyli główny, duży rynek tak zwany.
Historia bytowania człowieka na terenie Kazimierza Dolnego sięga aż neolitu. Historia regularnego osadnictwa sięga zaś co najmniej XI wieku, kiedy to istniała tu osada zwana Wietrzną Górą. W XII wieku zmieniono nazwę na Kazimierz, na cześć Kazimierza Sprawiedliwego. Legendarna osada z Wietrznego Wzgórza, gdzie teraz wznosi się klasztor, nie była jednak potwierdzona dosłownymi badaniami. Brak warstwy kulturowej świadczy na korzyść tezy, iż było to po prostu miejsce kultu znajdujących się w pobliżu osad słowiańskich. Z Wietrznym Wzgórzem związana jest również legenda o kogutku, który stał się najbardziej rozpoznawanym wypiekiem Kazimierza Dolnego. Według podań dawno temu, za pogańskich czasów, na Wietrznej Górze szumiał ogromny dębowy las. Na jego skraju miejscowi poganie odprawiali swoje praktyki oraz palili ognie, widoczne nawet z drugiej strony Wisły. Kiedyś, gdy przelatywał tamtędy diabeł, bardzo mu się one spodobały. Rankiem, gdy się rozwidniało, zobaczył przecudną okolicę Kazimierza Dolnego i postanowił tu zamieszkać, bo bardzo przypadło mu to do serca. Najbardziej zachwyciły go wąwozy, dębowe i modrzewiowe lasy. Zamieszkał on w jednej z dębin, w jamie wąwozu. Z czasem miał coraz więcej roboty, bo Wietrzne Wzgórze rozrastało się jako miasteczko i zaludniało coraz bardziej. Kiedy pobudowano tu klasztor, zmienił lokum z wąwozu i zamieszkał na dnie klasztornej fosy. Pewnego dnia zobaczył w miasteczku pięknego, tłustego koguta. Złapał go i zjadł. Kogut tak mu zasmakował, że jadł już tylko one ptaki, więc wszystkie w miasteczku znalazły się w ogromnym niebezpieczeństwie. Szczególnie upodobał sobie te o czarnym umaszczeniu.
Przyszedł czas, gdy w całej okolicy został tylko jeden ostatni kogut. Czarny, stary i mądry, ale też bardzo sprytny. Postanowił przechytrzyć koguciego prześladowcę i w upatrzonej kryjówce schował się w towarzystwie młodej kurki. Zrobił to tak skutecznie, że diabeł nie był w stanie go odnaleźć. Mimo tego, że przeczesał wszystkie zagrody, lasy i zarośla w całej okolicy. Kogutkowi pospieszyli także z pomocą ojcowie reformaci. Poświęcili diabelską norę i wszystko wokół. Diabeł uciekł z powrotem do piekła. Kiedy wszystko ucichło, nad miasteczkiem wstało wesołe słońce, a ostatni kogut wyszedł z ukrycia, żeby zbudzić miasteczko swoim pianiem. Dumnie spacerował ulicami, strosząc swoje piórka, a wszyscy witali go z uśmiechem. Bohaterski kogut zabrał się do odbudowania populacji kurek i kogutów. Na pamiątkę tego wydarzenia zaczęto wypiekać koguty z drożdżowego ciasta, które piecze się po dziś dzień. Są bardzo smaczne i w smaku podobne troszkę do chałki. Podanie to ponoć ma swoje korzenie w tym, że kiedyś istniał tu głęboki dół, a na jego miejscu grób, gdzie składano ofiary pogańskim bogom. Najprawdopodobniej chtoniczne, gdyż ofiary składały się najczęściej z czarnych kogutów. Ponoć z dużym prawdopodobieństwem w miejscu tym stanęła kapliczka.
Jesteśmy w XIV-wiecznym zamku wybudowanego przez Kazimierza Wielkiego. Dobudowywany był do XVII wieku, ale zniszczony dwukrotnie. Najpierw w również XIV wieku przez najazd litewski, a potem w XVII przez potop szwedzki, dlatego zostały z niego praktycznie same ruiny. Wstawię wam zdjęcie, żebyście wiedzieli, jak to wygląda. Oczywiście był wybudowany przez Kazimierza Wielkiego, który był właśnie głównym budowniczym <laughs> w pierwszej Polski, właśnie w tamtym mniej więcej czasie. Jego podobno słabość do Kazimierza Dolnego była spowodowana tym, że zakochał się w Żydówce Esterce, która tutaj mieszkała. Generalnie Kazimierz był miastem żydowskim, ale do tego jeszcze dojdziemy. No to tyle z zamku. Zobaczcie jeszcze go z zewnątrz.
Kazimierz Dolny pełnił przede wszystkim funkcje obronne. Pierwszą z obronnych struktur stała się baszta z przełomu XIII i XIV wieku, wybudowana przez Władysława Łokietka. Pełniła nie tylko funkcje warowne, Ale była również siedzibą straży celnej oraz służyła jako latarnia rzeczna. A na jej szczycie cały czas palił się ogień.
Nie każdy wie, że w Kazimierzu znajdują się dwa rynki. To jest tak zwany mały rynek. Tutaj była ośrodek handlu żydowskiego. Gdyż jak wspominałam, było to mocne miasteczko żydowskie. Też w nawiązaniu do Rachelki można to ogarnąć, tak, i tym, że właśnie Kazimierz Wielki podobno do niej przyjeżdżał, do tego miasta i pielęgnował swoją niespełnioną miłość. W każdym razie miasteczkiem żydowskim przestało to być oczywiście mniej więcej w trakcie wojny, kiedy to rozstrzelano chyba około 3000 Żydów. Pierwszą synagogę w Kazimierzu podobno ufundował Kazimierz Wielki, również dla swojej ukochanej Esterki. Stara chata to najstarsza z chatek w tej okolicy. Została wybudowana w XVII wieku. Co prawda restaurowana, ale jak widać w doskonałym stanie. Tuż poza miastem znajduje się XIX-wieczny cmentarz żydowski Kierkut. Poza tym, że jest to cmentarz, ma też tragiczną historię, gdyż podczas II wojny światowej było to miejsce rozstrzeliwań zarówno Żydów, jak i Polaków. Cały Kazimierz otaczają wąwozy lessowe, które są też spacerowe. Także można wiele kilometrów <laughs> przejść i godzin tutaj spędzić. Tylko wędrując po lasach. Jest tu ciekawa flora przede wszystkim. Widzieliśmy też bażanta. No ale flora oczywiście jest głównym atutem tego miejsca, bo zwierzęta, wiadomo, niekoniecznie można zobaczyć wszędzie. Jest też wiele gatunków chronionych, szczególnie jeśli chodzi o kwiaty.
Poprzedni wąwóz, jaki widzieliście, to był wąwóz lessowy o nazwie, uwaga, uwaga, lessowy. Teraz idziemy tak zwanym korzeniowym. Co prawda wstęp jest płatny, ale warto go zobaczyć. Wstawię zdjęcia po prostu z niego, żebyście mieli na timelapsie, czy jak to tam się nazywa. <laughs> W każdym razie robi duże wrażenie, jakby korzenie drzew zamykają wam się nad głowami. Po drugiej stronie widać zamek w Janowcu, w którym podobno straszy czarna dama. Wiatrak w Albrechtówce. Generalnie cała okolica Kazimierza prawdopodobnie była upstrzona w wiatraki. Kazimierz Dolny był spichlerzem swego czasu ówczesnej Polski. Szacuje się, że spichlerzy w tym mieście mogło być nawet 60. W sumie głównym celem wycieczki i z mojej perspektywy najciekawszymi miejscami są trzy osady słowiańskie, które znajdują się w pobliżu. Pierwszą z nich jest Podgórz, który jest najbliżej Kazimierza. Niestety nie zostały tam żadne relikty osady. Kolejne są Żmijowiska, gdzie znajdowała się osada koło 3 hektarów. Przede wszystkim pełniła ona funkcje obronne, ale przylegały do niej dwie osady mieszkalne. W sumie kompleks zajmował, jak już wspomniałam, koło 3 hektarów, niecałe 3 hektary. Ostatnią z nich i największą jest Chodlik. Był naprawdę ogromnym kompleksem. Do niego również pojedziemy, więc zobaczycie go, że tak powiem, z bliska.
Okej, za mną widzicie Żmijowiska, które doskonale znacie na pewno z powieści słowiańskiej Powiernik. Jest to jedna z trzech osad, która była tutaj w okolicy, jeśli chodzi o osadnictwo słowiańskie. Była prawdopodobnie druga co do wielkości, gdyż miała oczywiście główny trzon obronny, a na północy i południu były dwie osady mieszkalne z półziemiankami. Osada ta jest z okresu IX wieku i cały kompleks miał niecałe 3 hektary. Otoczony jest naturalnym wałem obronnym, który niestety w XX wieku został prawie doszczętnie zniszczony. Osada znajduje się w rozwidleniu dwóch rzek, Janówki i Chodelki. Jedyne faktyczne rekonstrukcje to wejście oraz fragmenty wału obronnego, gdyż na samej ścisłej osadzie, która, jak wspomniałam, pełniła głównie warunki obronne, nie znaleziono żadnych pozostałości po chatach ani stałego bytowania człowieka. Jeśli chodzi o cele osadnicze, stanowiły je przyboczne osady, tak zwane mieszkalne. Całe Żmijowiska są Muzeum Dawnych Słowian, a większość w sumie eksponatów znajduje się w Kluczowicach, w Muzeum Regionalnym. Dzisiaj Grodzisko Żmijowiska to przede wszystkim Instytut Archeologii Doświadczalnej. Tutaj przyjeżdżają archeolodzy z całego kraju, żeby przeprowadzać swoje eksperymenty w jak najbardziej zbliżonych do historycznych warunkach. Chaty z tego okresu to tak zwane półziemianki. Były częściowo wkopane w ziemię. Znajduje się tutaj także rekonstrukcja, właściwie luźna interpretacja słowiańskiego miejsca kultu, tak zwanego trzebiszcza. Wiat słupowych w Żmijowisku co prawda nie było, ale w taki sposób budowano prawdopodobnie pierwsze słowiańskie świątynie. Celem obronnym osada była otoczona również dwoma rowami, które były oczywiście wypełnione wodą i pełniły funkcję podwójnej fosy. Kolejnym kompleksem był Chodlik nad Chodelką. Chodlik jest przede wszystkim najstarszym, bo już z VIII wieku, ale również największym z kompleksów osadniczych w tym miejscu. Jest tak zwanym
Wielkim Grodem Słowiańskim, czy jakoś tak, w każdym razie jednym z kilku. Sam gród obronny miał 8 hektarów, był naprawdę gigantyczny i był obwarowany przede wszystkim trzema wałami o funkcjach obronnych. Cały kompleks, włącznie z osadniczym, miał aż 100 hektarów, był po prostu przeogromny. Z tego, co się orientuję, <laughs> stoimy w środku osady obronnej, a za mną są relikty tych wałów obronnych, o którym wam już mówiłam. I jak już wspomniałam, osada obronna była otoczona osadami mieszkalnymi. Również w Chodliku znajduje się cmentarzysko kurhanowe, które było ciałopalne. Znajdują się tam zarówno pochówki ludzkie, jak i końskie, również mieszane. I przepraszam Was za spadek jakości, właśnie dlatego między innymi na Patronite zbieram na kamerę, żeby nie było takich przykrych incydentów. Na tej polance znajdował się jeden z prawdopodobnie trzech budynków, jakie znajdowały się w obrębie osady obronnej. Jak widzicie, w Chodliku nie zostały właściwie żadne relikty budowlane, oprócz tego wału, który wam już pokazywałam, a właściwie trzech wałów, gdyż był on potrójny. Także jeśli ktoś nie ma pojęcia o tym, w jakim miejscu jest, to prawdopodobnie tego nie znajdzie. Osady mieszkalne miały również półziemianki o typu budowy zrębowej. Najgorzej z oznaczonych miejsc jest kurhanowisko. Nie ma tutaj absolutnie żadnych znaczników, ani niczego. Teren jest tak naprawdę prosty, nie widać w ogóle niczego, co by mogło nawet wskazywać na to, że było to miejsce pochówków. Jak już wspomniałam, jednym z najciekawszych pochówków, chociaż ciałopalnych, był pochówek mężczyzny razem z koniem. To część lasu, która jest najczęściej oznaczana jako cmentarzysko kurhanowe. Tutaj faktycznie widać już troszkę więcej. Szczególnie z tego powodu, że drzewostan jest bardzo przerzedzony i są to drzewa liściaste. Okolice Kazimierza Dolnego to również przecudna przyroda. Oprócz wielu gatunków roślin chronionych zobaczyliśmy sporo zwierzaków. Między innymi prawdziwe zatrzęsienie bażantów, żurawie, oczywiście wiewiórki, żerowisko liska i tropy łosia. Okolica jest więc dość chętnie zamieszkana przez dzikie zwierzęta, mimo sporego ruchu turystycznego. Dziękuję za uwagę, to wszystko na dzisiaj. Jeśli chcecie więcej podobnych filmów, dajcie znać, co chcielibyście ze mną zobaczyć. I koniecznie odwiedźcie mój profil na Patronite, gdzie zbieram m.in. na kamerę. Do zobaczenia!